Cześć, tutaj Dawid Czerw z bloga dawid szachuje kropka p l. W dzisiejszym nagraniu podejdziemy sobie do szachów trochę inaczej. Otóż to nagranie będzie pierwszym challenge'em na kanale Chess kropka com Polska. Na czym polega challenge? Zadanie do wykonania będę miał takie. Będę chciał wygrać partię, natomiast sztuczka polega na tym, że nie mogę skorzystać z żadnego z centralnych pól. To znaczy nie mogę wykorzystać pola E cztery, nie mogę wykorzystać pola D cztery, ani pola D pięć, ani pola E pięć. Czy mi się uda? Obawiam się, że może być dosyć ciężko, ponieważ jednak te centralne pola są dosyć istotnym aspektem gry w szachy i właściwie wszystkie moje debiuty opierają się na zajmowaniu tych pól, także będę musiał trochę kreatywnie do tematu podejść. Natomiast jeżeli chodzi o challenge, no to musi być jakaś kara, jeżeli mi się nie uda. A więc zobowiązuję się zmienić gifa do followów na moim kanale Twitchowym, jeżeli nie uda mi się tego challenge'u wykonać. Ok, w takim razie wyszukuję sobie przeciwnika i spróbujemy wykonać to zadanie. Myślę, że najlepszą taktyką będzie zacząć przez fianchetto. Generalnie wiadomo, jeżeli nie mogę zająć tego centrum, to chciałbym rozwijać się jakoś w ten sposób, coś, coś w ten deseń, taki domek ustawić, wiecie, fianchetto z jednej, fianchetto z drugiej i tam kto wie, może przeciwnik gdzieś coś podstawi, może jakoś go tam przyatakuje, ale tutaj chyba nie będzie mi dane, ponieważ przeciwnik nie chce ze mną grać, <laughs> także challenge niewykonany, poszło szybko. Niestety tutaj przeciwnik partię porzucił, dlatego szukam kolejnego przeciwnika. Okej, tutaj gramy e, G trzy z panem z Holandii. Sorry, ale nie jestem dobry we flagi. E, Okej, więc goniec G dwa. E, tutaj moja taktyka jest taka, że zacznę od podwójnego fianchetto, no bo wiadomo, jeżeli z tych pól e, nie mogę korzystać, to muszę się trochę płasko ustawić. I generalnie będę kombinował coś takiego, żeby ruszyć na skrzydle królewskim. Będę chciał tutaj ruszyć na skrzydle królewskim. E, Wiadomo, nie mogę skorzystać z centrum, no to muszę poatakować na skrzydle, a skoro mam już atakować na którymś skrzydle, to jestem najbardziej zainteresowany skrzydłem królewskim, żeby od razu wlepić gościowi mata. E, Aczkolwiek powiem wam, że sprawa nie jest łatwa, bo od razu narzuca mi się tu granie F cztery, narzuca mi się tu granie C cztery i nie wiem, co z tym e, tematem zrobić. Dobra, najpierw pozbądźmy się tego gońca stąd. E, Wiecie co? O, dobra, dobra, dobra. E, To już jest ok, bo tutaj ruszę G cztery i generalnie w ten sposób gościa przyatakuje. Tylko problem jest taki, że z automatu mogę zagrać <laughs> po D cztery, E cztery bądź po E cztery, D cztery. E, także tutaj muszę swoje naturalne odruchy stłamsić.
No dobrze, i teraz... Hmm. Dobra, co chce przeciwnik, to ewidentnie widać. Ja muszę tutaj jeszcze brać pod uwagę, że nie będę mógł przepchnąć, bo wtedy bym wkroczył na centralne pole. Hmm, co tutaj zrobić? Chciałem grać koń F trzy, koń H cztery, żeby na F pięć, ale wtedy to właśnie E cztery z atakiem na mojego skoczka będzie bardzo nieprzyjemne. Okej, okay, to połączymy dwa plany. Po pierwsze, bronię tutaj skoczka w razie co, a po drugie podciągam hetmana bliżej tego skrzydła królewskiego. F cztery fajnie by było zagrać, ale nie mogę, bo tutaj teraz wieża zerka na tego hetmana. Mm, no okej, to chyba pójdę zgodnie z planem. Nie wiem, czy to będzie najlepsze podejście, ale się okaże. Dobra, przeciwnik tutaj leci zgodnie ze swoim planem, ja to samo. I teraz ciekawa kwestia. Zbił jednak, a to akurat dziwne. Przyznam szczerze, że spodziewałem się raczej, że przepchnie. Ponieważ z tej linii A to chyba tutaj nie skorzysta, ja tu chyba primowa zrobię. Jeżeli on zbije... Aha, i teraz wisi mi skoczek. I teraz pojawia się pytanie, którego skoczka na F pięć władować? Ponieważ któregoś trzeba. Dobra, ten skoczek na H cztery chyba stoi gorzej. Dobra, to niech skoczek z H cztery wskoczy sobie na F pięć. Tutaj przy okazji mam wsparcie na G trzy. Problematyczne jest to, że aż kusi... Z... O nie, teraz tak bardzo bym chciał zagrać D cztery. Tak bardzo bym chciał zagrać D cztery, ale nie mogę. Aj, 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 aj. No dobra, to lekko tutaj nie ma. I co ja z tą kwestią zrobię? Powiem wam szczerze, że ja nie widzę tu żadnego sensownego rozwiązania e, tego problemu. No dobra, wisi mi goniec, to na pewno muszę zareagować. I przeciwnik chyba hetmanem odbije, tak, odbił tutaj hetmanem. I teraz kwestia to dalej. Wisi mi wieża, to widzę. E, dobra, wiecie co, ja chyba tutaj zbiję, muszę trochę przyspieszyć i wpadnę na B cztery. E, to mi się wydaje, że ten hetman może tu... O, jakieś tu już konik E dwa czy konik D sześć mogą się e, motywy pojawić, także już jest jakiś potencjał w tej pozycji, bo jeszcze przed momentem to tutaj kompletnie nie miałem żadnych szans, ale to centrum kusi, to centrum kusi. Mm, dobrze. O, to tutaj zgarniam pioneczka? Dobra, zgarniam pioneczka. Okej, dobra, to przeciwnik gubi materiał, to już jest dla mnie okej. <laughs> A teraz dobrze jakby się poddał, bo on nie wie, że ja nie mogę z centrum skorzystać. W sumie mogłem mu przed partią napisać, hej ziomuś, robię challenge'a, daj wygrać. E, Chyba mogę, chyba mogę. Okej, wybił. No dobra, tu nic mądrzejszego nie będzie. Mm, dobra, czy ja tutaj widzę jakieś wtrącenie? Nie, nie widzę żadnego wtrącenia, także zgarniam. Dobra, goniec mi się tu zaktywizował, tylko co z tego, jeżeli nie mogę nigdzie tym gońcem wejść? Ajeny. Dobra, trzeba jakoś tego hetmana, trzeba jakoś tego hetmana przerzucić do ataku na królewskie, bo na hetmańskim to tutaj nic nie zrobię, w centrum z wiadomych powodów też nic tutaj nie zrobię, także jest to trochę problematyczne. Hmm. Tylko że nie bardzo widzę trasę, no oj, coś takiego trochę za długo. Trochę za długo to wygląda. Dobra, o, będę sprytny. Przerzucę w ten sposób. O, ten pomysł ma potencjał. Ten ma. Miał potencjał. Dobra, to teraz z tej strony się aktywizuje. pięćdziesiąt dwie sekundy, ale gram z dodawanym czasem. Gram na trzy plus dwa, także wszystko pod kontrolą. W sumie oddałem tego pionka, to tak... Nie, to było głupie. To było po prostu głupie. E, oczywiście, no wiecie, tutaj widły były, nie? Ale... <laughs> Ale nie było, <laughs> niestety. Pole D cztery jest zakazane. Chociaż szczerze mówiąc, to dopiero teraz te widełki zobaczyłem. Ciekawy jestem, czy on nie weźmie tego piona, bo właśnie obawia się widełek. Hmm. Bo on teoretycznie yy, nawet nie może wziąć tego piona, no bo wtedy koń D cztery widły. Dobra, czyli on nie wie. No zresztą skąd miałby wiedzieć, że ja tu jakiś głupi challenge wymyśliłem. <laughs> E, dobra, dobra, dobra. To tutaj wpadam oczywiście, bo nic mądrzejszego nie ma. E, teraz wpadam tutaj, bo znowu nic mądrzejszego nie ma. Najgorzej jak on by D cztery zagrał. <laughs> Najgorzej jakby D cztery zagrał, bo bym nie mógł zbić. E, dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra i co ja tu zrobię? Okej, lecimy na dalszy atak. Tutaj ta e, ósma linia jest moim... A i... On tu hetman B siedem w ogóle miał, ale nie widział. Eee, okidoki, ewakuacja. Dobra, dwadzieścia sekund. O nie! O. No nie, na centralne pole wszedłem. Aj, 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 aj. Kurczę, już tak dobrze szło. Całą partię wytrzymałem. No dobra, to się tutaj... No dobra, nie poddam się, bo to by było niegrzeczne. Dokończę tą partię. Ale kurczaki, no tak blisko, tak daleko być.
No nie wierzę po prostu. No dobra, partię mam, partię mam wygraną, to tyle dobrego z tej całej historii. Ale kurczę, on już był poskładany tam, no. Jakbym nie wszedł na to pole E pięć, to by było wszystko super. Jakbym. No dobra, no to jakoś więcej, to myślę, że to wygram. Aj, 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 aj. Tak, tak blisko, tak daleko. No kurczaki, ja już byłem pewien, że już byłem pewien, że wszystko jest okej, nie? Już się zacząłem cieszyć i to, to był problem. Trzeba było do końca być skupionym, ale właśnie tak się obawiałem, że ustawię wygraną pozycję, tylko nie wygram, bo wejdę na jakieś centralne pole czy coś takiego. Także tak blisko, a tak daleko. No ale dobra, przynajmniej partia wygrana, także wygrana pocieszenia. Dobrze, no to cóż, cóż mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że podobało wam się, podobała wam się wizja tego nagrania. Jeżeli, jeżeli macie pomysły na jakieś kolejne challenge, to oczywiście dajcie znać w komentarzu. E, najciekawsze propozycje oczywiście będę się starał realizować regularnie. E, dodatkowo w komentarzach możecie pisać propozycje na nowego gifa, e, gifa na followa. Do tej pory był Maciek Krzykacz. Ci, co oglądają moje streamy, to wiedzą. <laughs> Natomiast możecie dawać propozycje na jakiś inny, mniej inwazyjny dla, dla uszu, dla uszu gif. No dobrze, także dzięki za uwagę, życzcie mi szczęścia w kolejnych challenge'ach. Dzięki za uwagę, koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, aby dostać powiadomienie o kolejnych nagraniach. Także dzięki za uwagę i na razie, cześć!